Policja i dyrekcja tamtejszego szpitala sprawdzają, czy zatrzymany wczoraj na terenie placówki pijany lekarz, będąc pod wpływem alkoholu, przyjmował pacjentów. Zatrzymany to ordynator oddziału chorób wewnętrznych. Policja dostała anonimowy telefon o stanie lekarza. Joanna Chachuła.
Na policję anonimowo zadzwoniła kobieta. Poinformowała dyżurnego, że podczas rozmowy z Piotrem B. w szpitalu poczuła od niego woń alkoholu.
Policjanci sprawdzili stan trzeźwości 57-letniego lekarza. Badanie wykazało 0,8 promila alkoholu w organizmie.
Policja sprawdza, czy lekarz przyjmował w tym czasie pacjentów lub wykonywał inne czynności związane z leczeniem. Podobne postępowanie prowadzi również dyrekcja szpitala.
Lekarz był na urlopie na żądanie, poprosił rano o ten urlop, natomiast wiemy, że był w oddziale i to będzie dzisiaj przedmiotem postępowania wyjaśniającego.
Jeżeli okaże się, że Piotr B. przyjmował pacjentów, najprawdopodobniej zostanie zawieszony. Grozi mu też do 3 lat więzienia za narażenie zdrowia i życia pacjentów. Do tej pory nie było skarg na tego lekarza. To jednak nie pierwszy raz, kiedy został on zatrzymany pod wpływem alkoholu.
Na początku kwietnia osoba ta została zatrzymana w czasie kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości. Wtedy badanie wykazało ponad 2,5 promila alkoholu w organizmie.
Prawo jazdy zostało zatrzymane. Za prowadzenie wtedy samochodu na podwójnym gazie Piotrowi B. grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności.